Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie 15 września 2022 roku. I co, dzisiaj mamy powrót letnich ulubieńców, czyli po prostu letnie skiny powróciły, czyli mamy mieszankę za 1200, kilof wiosłowy za 800, dzikie fale za 500, zestaw ratownik plażowy za 1800, syd za 1200, obciążone rękawice kastetowe za 800, fala gorących serduszek za 300, zestaw bardzo misiasto za 1700, śmietankowiec za 1500, ociekaj smakiem za 500, lód na patyku za 800, latające lody za 800, posypka za 300, śmietankowiec za 200, zestaw śmietankowca za 1700, jeśli mamy malowanie i emotkę ociekaj smakiem, midas nocy letniej za 1600, złocony cień za 500, złoto i czerni za 500, zestaw złote piaski za 400, jeśli mamy Midasa, no i co, podwodny kryształ, ruby z molo, no to już chyba nie będę po prostu pokazywał. My jeszcze mamy tutaj letniego driftera, też tutaj powrócił, podwójna klinga i tak dalej. Plażowa Julka, plażowy Brutus, plażowe barwy, flaming królewski, szkrab, szał słodyczy. Mamy też gluciarza za 1500, grafitopór za 800, kroplotnie za 800, złaczki za 500, agent chaosu za 1500, kosa chaosu za 800, czarny szlam za 500 i zestaw naznaczonego za 2300, wektor za 1200, jonowa za 800, dzikie odbicie za 500, heksagonalne za 500, zestaw klan sokoła za 2800, kuno za 1500, szpony za 800, kenji za 1500, nabijacz za 500, sokół za 1500. No i dalej mamy marzycielka za 1200, fennix za 1200, chwytacz za 800, taniec-klepaniec za 500, orzeł za 500, odegraj swoje za 800, nie wiem za 200. No i co? Pakiet zadaniowy Fantazmata, zestaw podwójne echo nadal w sklepie, zestaw Chica też nadal w sklepie, Królewska Tęcza też i WR też w sklepie. Także co widzowie, jeśli sklepik się podobał, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a się z wami żegnam, siemaneczko.